Biennale Sztuki, które odbyło się już po raz 11, to szansa na aktywizację środowiska artystycznego Olsztyna i regionu. Jest to przegląd, który pokazuje kondycję naszej rodzimej plastyki. Prace nadesłane na konkurs dają możliwość prezentacji różnorodnych technik, którymi posługują się artyści, ale też postaw wobec świata i otaczającej ich rzeczywistości.
Ta edycja, 11. Olsztyńskiego Biennale, pokazała to, że nie możemy jakby być może robić takiego zaszeregowania i mówić o jakby takich terytoriach, co jest na przykład sztuką obrzeży, a sztuką centrum. Artyści podejmują pewne wątki, które są jakby w takim obiegu już globalnym. I ta narracja nie dotyczy już tylko takiej opowieści dotyczącej małych ojczyzn czy lokalnych społeczności. Oczywiście w wcześniejszych edycjach były bardzo mocno prace akcentujące tą historię, tradycję regionu. Natomiast tutaj ta edycja pokazuje, że ten głos, nawet krytyczny, jakby rozszerza się dalej.
Spośród 174 prac nadesłanych na konkurs przez 62 autorów, jury wybrało na pokonkursową wystawę 99 dzieł 52 twórców. Techniki, jakie wykorzystali artyści, są niezwykle różnorodne. Rysunek, instalacja, grafika, ceramika, fotografia. Grand Prix i medal prezydenta otrzymała Wioletta Kulikowska-Parkasiewicz za cykl prac Nie zaglądaj.
To nie jest w cudzysłowie, nie wiem, czy to jest widoczne. Jest to taka stanie w sytuacji wyboru. Chciałabym, żeby to była taka właśnie myśl, jeżeli chodzi o podpowiedź tytułu. To znaczy można zajrzeć, ale na własną odpowiedzialność, albo może lepiej nie zaglądać, żeby przypadkiem nie spotkało nas coś złego, a może dobrego, tego nie wiem.
Prace nagrodzone medalem prezydenta to cykl wieloformatowych rysunków.
Poszło to troszeczkę dalej niż z reguły, bo z reguły rysuję w formatach takich bardziej standardowych. Tutaj potrzebna mi była przestrzeń po to, żeby te punkty możliwego przejścia na drugą stronę były stosunkowo mniejsze.
Instalacja Joanny Kaczmarczyk zatytułowana Słodka zabawa dotyka tematu, który ostatnio bardzo często poruszany jest w przestrzeni publicznej, tematu polowań.
Słodka zabawa, ten tytuł to ironia czy sarkazm?
Chyba obserwacja tak naprawdę. To jest wynik obserwacji. I trochę rzeczywiście zakpienie z tych słów, ale jednocześnie bardzo dobitnie nawiązanie do tego, co się dzieje. Miało być bardzo mocno, bardzo silnie, miało być mówione za tych, Którzy mówić nie mogą albo ich słowa są niezrozumiałe i mówię tutaj bardzo dobitnie o zwierzętach, które tam są w lasach.
Ta prezentacja dorobku artystów związanych z regionem jest wyjątkowa pod względem różnorodności wystawianych prac. Jest to również niezwykle prestiżowe wydarzenie.
Prestiżowa prezentacja i myślę, że bardzo ważna i dla nas jako galerii, jako organizatorów, ale też dla całego środowiska artystycznego, co zresztą pokazuje frekwencja, którą mamy na tym konkursie. Na wystawie rzeczywiście bardzo wiele prac, bo jury obradujące w tym roku przy 11. edycji zostawiło aż 99 prac, więc rzeczywiście jest tutaj no, cała plejada właściwie prezentacji naszych twórców i tego, co obecnie powstaje w ich pracowniach, bo trzeba pamiętać, że założeniem konkursu jest to, że te prace są tak naprawdę świeże, powstały pomiędzy edycjami, więc z ostatnich 2 lat. Mamy komunikat od artystów, od środowiska, że oni chcą tego konkursu, że oni chcą się tutaj prezentować. Zainteresowanie nie słabnie, oprócz tych osób, które od lat, od ponad już 20 lat biorą udział w Biennale Sztuki Olsztyńskiej. To oczywiście pokazują się też młodzi absolwenci, młodzi adepci sztuki i to jest dla nas bardzo ważne, no bo to jest po prostu przyszłość naszego miasta, naszego miejsca też jako organizatora i jako propagatora kontaktu ze sztuką. Więc mamy nadzieję, że kolejna edycja za 2 lata również będzie udana.
Drugą nagrodę 11. Biennale zdobyła Małgorzata Chomicz, a trzecią Sebastian Bauman. Przyznano także wyróżnienia. Otrzymali je Alicja Borsiak-Śleszyńska, Anna Drońska i Łukasz Pepol, a wyróżnienie honorowe trafiło do Izydora Borysa. Wystawa pokonkursowa będzie prezentowana w sali głównej Galerii BWA w Olsztynie do 8 grudnia.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.